<laughs> Hejka, hejka kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanaliku. <laughs> Nie no, hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i w sumie jest to pierwszy odcinek z Brawl Stars. Tak, jest to pierwszy odcinek z Brawl Stars. Ogólnie założyłam nowe konto na Brawl Starsu, na Brawl Stars założyłam nowe konto, nazywam się Zuziq190 YouTube. A wy, teraz mam dla was zadanie, napiszcie w komentarzu jakąś nazwę, jak mogłabym się nazywać inaczej. Którąś wylosuję, wybiorę i wypnę, Boże, i przypnę wam serduszko. Okej, więc tak. Ogólnie właśnie założyłam to nowe konto, przeszłam już samouczek i w ogóle. I mam tutaj właśnie na Shelly, mam tylko Shelly z zadymiarzy, no spójrzcie, brakuje mi, mam 1 na 34. Za niedługo będzie nowy zadymiarz, jak widzę. Okej. Ja ogólnie mam swoje główne konto, tylko że na nim mam już ponad 4000 pucharków i mam dużo zadymiarzy i jakby chciałam tutaj od początku wszystko zacząć. No i może sobie to w ogóle właśnie zmienimy na Shellę. W sklepie jest jakaś nowość. Przebranie. Spoko. Tak. Chyba za 30... Tak, za 30 pucharków jest starcie solo i duo. Dlatego właśnie teraz na nie sobie pozbieram. Więc zagram teraz kilka rundek w zbiory klejnotów, aż zbieram do tego starcia. I jakby wrócę do was, jak będę miała te starcie już odblokowane. Więc poczekajcie chwilkę. Okej, ogólnie już dobiłam 32 pucharki na tej Shelly. Tutaj mam skrzyneczkę, więc możemy ją chyba otworzyć. Tu też mam <laughs> skrzyneczkę. Tak, tutaj mam nawet dwie skrzyneczki, jedną postać i nowe wydarzenie, więc zacznijmy od nowego... Aha, muszę wszystko od początku zebrać, żeby zebrać nowe wydarzenie. Dobra, zacznijmy może od tej skrzyneczki. Okej. Spoko. To teraz weźmiemy sobie tą skrzyneczkę. Dużo pieniędzy, 52. Nita. Juhu, mamy Nitę. Fajnie. Mamy Nitę. Mhm. Nareszcie starcie. Juhu. Dobra, gra solo.
Chciałabym chyba teraz najbardziej dropnąć... Nie wiem kogo w sumie. Nie wiem, szczerze nie wiem. Mój ulubiony zadymiarz ogólnie. Zadymiarz. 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 Nie wiem, jaki jest mój ulubiony zadymiarz. Wy napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz bądź zadymiara. Jeżeli chodzi o legendę, to ja najbardziej lubię Sandy i Leona. Ale ogólnie wszyscy zadymiarze są super. Coś jest w sklepie. No, za darmo punkty do Nity. Uhu. No tak, na razie mam tylko dwóch zadymiarzy, dwóch na 34. Ale to i tak dobrze, to i tak bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Mogę ulepszyć sobie Shelly, więc ją ulepszę chętnie. O, już mam moc 2. No dobra, no to zaczynamy. Okej, gramy sobie w starcie solo teraz. Więc fajnie. Co ja zrobiłam? Dobra, tutaj sobie rozwalimy skrzyneczkę i weźmiemy kostki mocy. Ja tam to gadam power cube. No tak się to gadam. Ale wiecie, to po polsku znaczy kostki mocy, a tu mam po polsku wszystko. Ale ten napis mnie tak trochę dekoncentruje i mógłby już zniknąć. Jeszcze bot mnie goni. W sensie w sumie dobrze, że mnie bot goni. Ej, bocie, miałeś mnie gonić. Bo jak bot mnie będzie gonił, to jak ja go zabiję, to będę miała właśnie jego te cuby. No to się popisałam. Pierwszy odcinek. Naprawdę ranga 8 plus 1. Nie, coś mi nie wyszło po prostu. Dobra, zawsze jeden pucharek, nie? A może sobie zmienimy na Nitę. O, na Nitę może. Okej. Zagramy sobie jeszcze raz, może teraz nam się uda wygrać pierwsze miejsce. Nie wiem, coś tak jakoś nam się, bardziej mi się nie udało na początku, ale zobaczymy. Teraz mam nadzieję, że się uda wygrać pierwsze miejsce. Tam jakaś Rosa chodzi. Mam nadzieję, że mnie nie pokona <clears throat> znowu. O nie, o nie, o nie, o nie! Pokona mnie! Ja uciekam w ogóle od niej.
Nie, no Nita, nie, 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 nie. O, pokonałam ją. El Primo. O, pokonałam go. Nie, no ta Rosa wzięła mi jeszcze od niego Cuba. Dobra, nieważne, niech se idzie ta Rosa ode mnie. No idź se, Roso. No Roso. O nie, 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 nie mam szans, nie mam z nią szans. Co? Pokonałam Rosę. Dobra, fajnie. Jest liczba zadymiarzy 5, więc serio nawet mamy szansę wygrać. Tam jest jakiś Poko, widzę. Chodź, Poko, no chodź, Poko, no Poko, Poko, Poko. Okej, chyba wygrałam. Jej, plus 10 pucharków, jesteś numerem 1. Jak miło to usłyszeć, jestem numerem 1. Dobra, fajnie. Dostałam gwiezdny żeton. Mam już dwa gwiezdne żetony. Mamy skrzyneczkę kolejną. Uwaga. Co nam wyleci, co nam wyleci, co nam wypadnie? Może to będzie nowy zadymiarz lub zadymiara. Trzymajcie kciuki. No cóż, niestety nie wypadło nam nic. O, będą pewnie gemy. 3 gemy, jak dużo gemów. Naprawdę. O, później będzie Colt, więc fajnie. Nie no, 3 gemy. Jesteśmy bogaci, mamy aż 3 gemy, więc fajnie. No cóż, zagramy sobie jeszcze raz. Zagrajmy sobie jeszcze raz teraz w solo, a później możemy spróbować w duo. Chociaż ja tam wolę grać w solówę. Nie no, w duo też uwielbiam. Najgorzej właściwie u mnie, nie lubię grać w trójki. W sensie, no, 3 na 3. W sensie, no, ogólnie zależy. Bo jeżeli chodzi o napad, to napad na przykład uwielbiam. Uwielbiam grać w napad, serio. Napad to jest moja Zagadałam się. I no, nie skupiam się na grze, tylko na gadaniu. Tak, napad to jest moje ulubione jakby starcie, moje ulubione wydarzenie. O, napad. Właśnie. Jeszcze niestety jest zablokowany. Dopiero za 800 pucharków będzie. I nagroda. Właśnie napad i nagroda to są dwa moje ulubione wydarzenia. Zadymy i zbiorów klejnotów <laughs> nie lubię. Przyznam się, nie lubię. A starcie solo jest ok. No dobra. To dzisiaj spróbujemy sobie dobić do Colta. No, będzie zadyma tutaj. Dobijamy dzisiaj do Colta. Przynajmniej mam nadzieję, że dobijemy do Colta. Fajnie by było.
Okej. Okej. Tam są trzy skrzynki, więc w fajnym miejscu. Ja bym tam poszła, widzę, tam jest jakaś Rosa na trzecim właśnie. Okej, mam już teraz 4 power cuby. Okej, jakiś El Primo mnie teraz goni, ale wydaje mi się, że mnie nie dogoni. O nie, teraz mnie bot... W sensie, no w sumie, jak bot mnie goni, to nie jest, jest na tyle fajnie, że później jak go pokonam, no to będę miała właśnie jego te power cube, jak już mówiłam. Ale gorzej jak ktoś mi je ukradnie. Bo miałam kilka takich sytuacji. Naprawdę, nie umiem chodzić. Zablokowałam się, jakby nie umiałam. No właśnie, o tym mówiłam. Tak, właśnie o tym mówiłam. Ale no blokowało. Plus 6, więc jest i tak nawet dobrze. I właśnie, miałam drugi poziom doświadczenia. Gram w te... Okej, gram w te zbiory klejnotów. Mamy kolejną skrzynkę, więc teraz módlmy się, aby był to jakiś nowy zadymiarz bądź zadymiara. Uwaga. O. Może będzie, to może będzie... Fajnie, gdyby był to Poco. Nie. Niestety szkoda. No ale... Dobra. No cóż. Niestety. Tam są jakieś dwie właśnie skrzyneczki. To idę tutaj na te skrzyneczki. Oj, Poco, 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 Poco. Nie mam amunicji, brak amunicji, brak amunicji, brak amunicji. Ratunku, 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 ratunku. Ej, nie, nie, no świetnie. No jak mi wyszedł Poco, jeszcze tu Barley. Noż to jakiś śmieszny. No w sumie to nie jest nieśmieszny. Co, ja nie umiem nic zrobić. Sorry, sorry, przegram, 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 no przegram, no przegram. 0. No cóż, nie wyszło coś. Nawet bardzo. Nie ukrywam, że wyszło to fatalnie. Ta Shelly jakoś szczęścia nie przynosi. Możemy spróbować zagrać Nitą. Mam nadzieję, że Nitą nam się uda zdobyć pierwsze miejsce. Nita ma na tyle fajnie, że ma w ultra tego swojego niedźwiedzia.
Więc jest spoko. Ok. Ok, ok. No co to jest? Nie, no tu jest jeszcze jakiś El Primo. I jeszcze mi ukradł mojego Power Cube'a. Nie, no to już jest lekka przesada. Niech oni się biją, a ja sobie wezmę Power Cube'a. Ten El Primo mnie denerwuje. Dobra. Pokonam go. Misiu, no misiu, no co ty robisz? No masz go pokonać. Okej. Okay. Nieważne. Dobra, będę miała już trzy. O, mam trzy Power Cube'y. Dobra, tutaj sobie otworzę skrzyneczkę, już była do połowy otworzona. Tutaj ten dym ją otworzy, a ja sobie wezmę Power Cube'a. Ciekawe, czy mój miś żyje. Chyba żyje, nie? Bo on sobie gdzieś tam poszedł. Mój miś raczej żyje. Albo ktoś już go pokonał. Jest wielkie starcie. O, więc jednak ta Nita przyniosła nam szczęście. No jakie, no spójrzcie, no. No jesteś numerem 1 plus 10. No spójrzcie, no. Po prostu świetnie. Okej, to mamy właśnie Colta. Uwaga, Colt! Juhu! Zadymiarze 2,10 leje pucharków. Colt zasypuje przeciwników starannie wymierzonym gradem kul ze swoich rewolwerów. Jego super atak niszczy osłony i wzmacnia siłę ognia. Teraz będzie podwajać żetonów następnie, ale wydaje mi się, że na ten odcinek już to będzie końcówka. Więc fajnie, bo udało nam się zdobyć dwóch nowych zadymiarzy, no bo Shelly to jest taki początkowy, więc <laughs> dwóch nowych zadymiarzy, no. Z alei pucharków, no. Nita oraz Colt. Coltem zagramy sobie w kolejnym odcinku, który prawdopodobnie powinien na kanał wpaść już jutro, więc subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i czekajcie. No cóż, więc ja się po prostu z wami żegnam. Pa, pa!